Od kilkunastu dni wrocławianie zastanawiają się, co powstaje w tej hali na Placu Społecznym, a to powstaje wystawa Solidarny Wrocław, wystawa na trzydziestą rocznicę Solidarności, która będzie otwarta dwudziestego siódmego sierpnia tego roku, która opowie o tym wielkim, wspaniałym ruchu, który zmienił Wrocław, Polskę, Europę, o ruchu Solidarności, ale w ogóle o opozycji demokratycznej lat osiemdziesiątych. O tym, co działo się w Polsce, ale głównie o tym, co działo się we Wrocławiu. Zapraszamy. Budujemy wystawę Solidarny Wrocław z pewnym zamysłem. Chcemy przenieść zwiedzających w świat z lat osiemdziesiątych. Zatem cała wystawa będzie zbudowana jako jedna wielka scenografia przypominająca ulicę z tamtego okresu. Wokół tej ulicy zobaczymy różne miejsca, takie jak zakład pracy, który mamy tutaj po lewej stronie, takie jak mieszkanie, sala sądowa, różne miejsca, które będą punktem wyjścia do opowieści o tej historii, z której dzisiaj jesteśmy tak bardzo dumni. Lat osiemdziesiątych to historia bardzo optymistyczna, wszak kończy się dobrze, ale to też dni bardzo trudne, wymagające bohaterstwa i poświęcenia. Z tyłu za nami będzie cela. Cela taka jak wtedy, kiedy przetrzymywano internowanych działaczy. W środku będzie takie klasyczne więzienne wyposażenie, ale zwiedzający będą mogli na przykład też posłuchać piosenek więziennych ze specjalnej szczekaczki, czyli głośnika więziennego, który będzie zamocowany na ścianie. Mamy też sekcję poświęconą procesom sądowym, wielkim, znanym procesom działaczy, tych, którzy walczyli o wolność dla Polski. W specjalnie zaaranżowanej sali sądowej będzie ekspozycja na ten temat. Całość przestrzeni będą wypełniały zdjęcia, ikonografia, ale także przedmioty z epoki. To jest bardzo ważne. Już tutaj widać kiosk, kiosk ruchu.
Prawdziwy kiosk z tamtych czasów, w którym zaprezentowane zostaną rozmaite materiały dotyczące życia codziennego, ale będziemy chcieli też przy tej okazji opowiedzieć o takich zjawiskach jak kartki na mięso, które reglamentowały dostęp do żywności, do różnych, do różnych dóbr. Dobrze sobie dzisiaj przypomnieć o kartkach na mięso. W sytuacji, kiedy mamy w sklepach wszystko, czego nam trzeba, warto sobie czasem przypomnieć, jak to kiedyś było i odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego ta walka była potrzebna. Ale tak naprawdę kartki i reglamentacja dóbr to nie był jedyny i nie najważniejszy powód, dla którego należało walczyć z komuną. Tak naprawdę chodzi o wolność, o to, żeby móc mówić to, co się myśli, o to, żeby móc żyć w wolnym kraju, niezależnym od obcych, zewnętrznych mocarstw, o to po prostu, żeby nie iść do więzienia za swoje przekonania. Z tyłu za nami mamy pomieszczenie, które będzie pokazane jako wielka paczka, taka paczka, w jakiej przychodziły dary z wolnego świata, z zachodu. Wolny świat rozumiał, w dużej części rozumiał starania Polski o to, żeby dążyć do wolności. Rozumiał solidarność i ten wielki ruch społeczny. Tej, ta przestrzeń ekspozycji będzie poświęcona właśnie pomocy z zachodu, pomocy politycznej, ale też takiej charytatywnej, zwykłej pomocy, tej, którą ludzie, ludzie słali ludziom w Polsce w paczkach. Z tyłu za nami leży oryginalny zegar z ulicy Świdnickiej, który w latach osiemdziesiątych był takim ważnym symbolem w Wrocławiach. To był zegar, pod którym można było się umówić z dziewczyną albo umówić się na e, manifestację. Pod tym zegarem zbierali się opozycjoniści, pod tym zegarem prowadziły swoje akcje Pomarańczowa Alternatywa. E, Ten zegar stanie na terenie wystawy, ponieważ wystawa tak naprawdę jest o Wrocławiu. I tutaj zobaczymy wiele wrocławskich historii, takich wrocławskich historii jak ta, te związane z tym zegarem, ale także takich jak bohaterska historia ukrycia pieniędzy Solidarności przez wrocławskich działaczy tuż przed wprowadzeniem stanu wojennego, albo historia wrocławskiego Gawrosza, czyli Jarosława Hyka. To był ten człowiek, którego obserwujemy czasem na zdjęciach archiwalnych ze stanu wojennego, kiedy jest przejeżdżany przez milicyjną ciężarówkę. On przeżył to wydarzenie, całe szczęście przeżył to wydarzenie, natomiast film dostał się na zachód i tam okrzyknięto tę sytuację i tego człowieka wrocławskim Gawroszem.
Wystawa na powierzchni tysiąc metrów kwadratowych, pięć tysięcy dwieście metrów sześciennych historii tutaj się pomieści. Zapraszamy już od dwudziestego siódmego sierpnia. Do czasu otwarcia wystawy będziemy na bieżąco informować o postępie prac, odsłaniać kolejne tematy tej ekspozycji, ale także chcemy bardzo serdecznie poprosić o włączenie się do budowy tej wystawy, o przynoszenie różnych rekwizytów. Potrzebujemy bardzo saturatora, potrzebujemy bardzo yy, pał, których uży-, używało ZOMO na specjalny element yy, tej ekspozycji. Potrzebujemy różnych rekwizytów z epoki i zwracamy się bardzo z prośbą o pomoc. Także zdjęcia, dokumenty, yy, także różnego rodzaju pamiątki będą mile widziane i pewnie wiele z nich może znaleźć miejsce na tej ekspozycji.